Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Xsardes i witam was w kolejnym odcinku z serwera 4Life. A w dzisiejszym odcineczku zajmiemy się kolejną pracą, która jest na ulicach widywana rzadko kiedy, bądź w niewielkich ilościach. No i przy okazji przedstawię wam jeszcze mój projekt, który w końcu skończyłem, który w końcu mi się udało skończyć po 5 latach rozgrywki, wliczając w to oczywiście przerwy, które miały naprawdę duże, duże przedziały czasowe. Także zaczynając od samego początku, czyli zacznę od mojego projektu, który robiłem od dobrych 5 lat, czyli jest to mój pierwszy na serwerze samochód, jest to mój pierwszy Premier, który kupiłem. 42 albo 43 model na serwerze o tej marce, ID 1347. No i jest przerobiony cały na kolor złoty, czyli ma złoty lakier, złote fele, złote światła oraz złoty licznik. Dodatkowo ma przyciemniane szyby, ma UP4, UP3, UP2, UP1, ma ABS-y, instalację LPG, maksymalną butlę, fotoradary prędkości i w sumie jeżeli chodzi o to, to by było na tyle. No i oczywiście jeszcze silnik 2.2. Także tak właśnie się prezentuje mój D-klasy Premier, mój magiczny Premierek. A my dzisiaj zajmiemy się kolejną pracą na serwerze, którą są śmieciarki. Tak, śmieciarki też bardzo rzadko widywana praca na serwerze. I ja sobie pozwolę zaparkować tutaj i zobaczymy, jak się będzie z tym pracować, jak się będzie to z tym jadło, jak to będzie w ogóle wyglądało. Także wsiadamy do śmieciareczki i ruszamy. Dobra, co my tu mamy? Pamiętaj, że śmieci wywozi się na wysypisko znajdujące się w la, ba, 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 czyli tutaj w San Fierro, tyle ja pamiętam. Dobrze, śmieciarką po mieście powinien jeździć ostrożnie. Okej, dobrze, więc z tego co widzę już na sam początek na radarze mamy się kierować do czerwonego krzyżyka. Także kierujemy się do czerwonego krzyżyka. Mam nadzieję, że muzyczkę w tle słychać, bo jest dosyć cicho ustawiona, ale mam nadzieję, że coś tam, cokolwiek słychać, bo fajnie by było, jakby było coś słychać, a jak nie, to będę musiał coś dodać w montażu do tego wszystkiego. Ale mniejsza o to, dobra, kierujemy się w takim razie do naszego pierwszego punktu i pierwsze co widzę to jest to, że ta śmieciarka jedzie maksymalnie 60 km na godzinę, także ten odcinek będzie bardzo krótki z tego co widzę, bo ja przez 10 minut czy tam 15 nie mam zamiaru jeździć 60 km na godzinę, także myślę, że pozbieram sobie do 50%, może do 40 coś procent, pozbieram sobie do tego poziomu i odwiozę to na wysypisko i zobaczymy, ile na tym zarobię. Czy jak wjadę przodem... Oho, zaliczyło mi. Aha, bo ja mam czat schowany. Ale to nie, to się nie liczy, bo to z tego co widzę to nic nie ma na czasie. Także jeden mamy zaliczony, mamy 11% zapełnienia zbiornika. Kierujemy się do drugiego punktu, a drugi punkt jest w Easter Basin, jest na dolnym mechaniku. No troszkę nam to zajmie w każdym razie ta droga. Także ogólnie ciekawie może być, bo to takie przecież ekspresowe, bardzo szybkie. Czy w sensie ta śmieciarka jest taka ekspresowa, bardzo szybka. Ogólnie jak słyszycie coś w tle, to sorry, ale ja mam otwarte okno, a za oknem w jakiejś takiej cukierni jest jakieś Mikołajki są w ogóle, bo dzisiaj jest 6 grudnia, jak to nagrywam, to za oknem mam jakieś Mikołajki.
No i muszę się borykać z jakimś tam hałasem. No i dodatkowo jest ruchliwa dosyć droga. Dobrze. A więc tak, kierujemy się tutaj szybciutko w stronę... Szybciutko, dobrze powiedziane, szybciutko. <laughs> Szybciutko to można, chyba z górki, patrzcie. Nawet z górki ten samochód, nawet z górki ten samochód nie potrafi jeździć szybciej niż 60 km na godzinę. Nie dziwię się, że ta praca nie jest w ogóle opracowywana, nie jest w ogóle widoczna na tych ulicach, jak ona jest taka, nie ukrywając, beznadziejna. No ale zbliżamy się do naszego kolejnego punktu, na Easter Basin i widzę, że tutaj mamy kontener, także wjedziemy tym kontenerem, jedziemy tym kontenerem do tego kontenera tyłem. Widzę, że cofanie jest jeszcze gorsze, bo ledwo 10 km na godzinę, także ciekawie, ciekawie, dobra. Mamy 19% zapełnienia. Trochę nam to zajmie, zanim uzupełnimy sobie przynajmniej 50% tej wartości zbiornika. A następny punkt, z tego co widzę, mamy na... Boże, na Espeland... Nie, co to jest za ulica? Espeland chyba East albo Financial, nieważne, w każdym razie kierujemy się na północ San Fierro. <laughs> Tak czy siak. No. I ogólnie tak myślę, o ile już nie było, to myślę, że już niedługo zacznę wprowadzać live'y. O ile już nie było live'u, bo ten odcinek pewnie puszczę albo 8, albo 15 grudnia. I do tego czasu chyba już będą live'y, ale w każdym razie chcę w końcu wprowadzić live'y, w końcu mam na to warunki, także jest jak najbardziej super. I będziemy sobie ogrywać na live'ach różne giereczki, o ile już nie ogrywamy, bo jak mówię, nie wiem, kiedy ja to wpuszczę i kiedy będzie pierwszy live. Dobrze. Gdzie mamy kolejny punkt? Kolejny punkt mamy na Doherty, a my mamy już 32% zapełnienia zbiornika. No dobrze. Jeżeli chodzi o aktualizację na serwerze, to zostały wgrane mniejsze aktualizacje, ale najważniejsze aktualizacje, które wyhaczyłem i które są w ogóle warte uwagi, to jest to, że został dodany nowy, poprawiony śnieg na ulicach. Jest nowy, poprawiony śnieg, nie ma takich nachodzących na siebie płatów śniegu. Jest ładnie zrobiony ten śnieg. No i aż się chce po prostu po tym jeździć. Jest dosyć ciekawie zrobione, tak, no ładnie to wygląda, no ładnie to wygląda. Autorem skryptu jest, o ile mnie nie myli, Avenged, także naprawdę dobra robota, jeżeli chodzi o ten śnieg. Super jest zrobiony, super to wygląda i w końcu nie jest to takie, wiecie, takie placki śniegu porozkładane gdzieś tam na ulicach, przebijające się z teksturami normalnych dróg, tylko to są naprawdę poważnie zakryte calusieńkie drogi w tym śniegu. No i teraz tak, druga aktualizacja, mniejsza, ale ważna, przynajmniej ta, którą wyhaczyłem do tych ważnych, to jest nowy licznik. Tak, nowy licznik, a raczej nowy prędkościomierz. Nowy licznik.
km na godzinę, czy jak to zwał, tak zwał. I prezentuje się on tak następująco, jak widzimy, jak widać w prawym dolnym rogu. Zresztą już pewnie wszyscy widzieli ten licznik, bo ten licznik został wprowadzony już naprawdę jakiś spory czas temu. I ogólnie, jeżeli chodzi o moje odczucia dotyczące tego licznika, to jest naprawdę fajny, jest fajnie zrobiony, naprawdę jest ciekawie zrobiony, wygląda lepiej niż ten poprzedni licznik. No i przy okazji jest taki fajny bajer, że on się w końcu cały świeci, calisieńki się świeci razem ze wskazówką. No i ogólnie fajnie, fajnie on chodzi, tylko trochę rozpikselowany jest w niektórych miejscach, ale ogólnie jest fajnie. Dobrze. Mamy 37%, ok. Gdzie mamy kolejny ten towar? Mamy kolejny załadunek tutaj na Kings, czyli tutaj po sąsiedzku praktycznie, ale nie będziemy się kierować przez Doherty, bo to jest troszeczkę, troszeczkę niebezpieczne, bo tam jest ograniczenie na Doherty do 50 na godzinę, czy tam do 60. A ta śmieciarka i tak nie jedzie więcej niż 60, także no wolę sobie pojechać już tyłem niż się potem bawić, ale i tak z tego co widzę, to muszę skręcić tutaj na Doherty. God damn it. Dobrze. I teraz tak. Ostatnia mniejsza aktualizacja, która jest mniejszą, ale również <laughs> ważną aktualizacją, to jest nowy panel pod shiftem i wygląda on następująco. Ja sobie silnik w ogóle zgasiłem. Wygląda on następująco, jest taki o takiej osobie. I szczerze, jeżeli mam być szczery, to moje osobiste odczucia do tego panelu są takie, że on jest taki, no taki średni jest, strasznie taki średni jest, nie podoba mi się strasznie ten panel, nie podoba mi się strasznie ten panel. Jest po pierwsze za duży i tak dziwnie on strasznie wygląda, no jest za duży, jest w ogóle jakaś tutaj obramówka dookoła, jakaś taka bez sensu. Jeżeli chodzi o zatwierdzanie ustawienia UP-ów, UP1, UP2, 3, 4, to trzeba to zatwierdzać spacją, co też jest troszeczkę bez sensu, bo wcześniej to można było zrobić tak, że sobie po prostu klikasz i masz już ustawione i nie musisz pamiętać o spacji. <clears throat> No, chciałem napisać, ale zapomniałem, że mam czat wyłączony. Tak, no i wracając do tego panelu, tak średnio mi się podoba, tak samo, zarówno jak wygląd tego panelu mi się średnio podoba, jak i oczywiście tutaj średnio mi się podoba to, że trzeba zatwierdzać ustawienia UP-ów spacją. To jest też takie troszeczkę, no takie sobie i szczerze mówiąc ten poprzedni panel był o wiele, o wiele lepszy. No tak ogólnie szału nie ma, dupy nie urywa, że tak powiem. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o te mniejsze aktualizacje. Ale widzę, że tutaj mamy gdzieś tą... Gdzie jest to miejsce? Tutaj jest to miejsce, ale zanim my do tego miejsca wycofamy, to minie 10 lat, zanim ja w ogóle zaliczę ten checkpoint. Także proszę szybciej, szybciej, szybciej. Dobrze, mam 59% zapomnienia, ale widzę, że mamy kolejny punkt tutaj, tak po sąsiedzku, czyli jak już jest po sąsiedzku, to skorzystam z tego punktu i wezmę jeszcze, zaliczę ten punkt, a następnie już się będziemy kierować w stronę wysypiska Co tu się stało właśnie? Elki się potrąciły.
Będziemy się kierować w stronę wysypiska śmieci, oddamy ten towar, oddamy te śmieci i zobaczymy, ile na tym zarobię. Chociaż podejrzewam, że raczej <laughs> szału z tymi pieniędzmi co prawda nie będzie. Także kierujemy się szybciutko, szybko, szybko, dawaj szybciej. Pod ten śmietnik, dobra, mamy 64% zapełnienia i jedziemy w stronę wysypiska śmieci czym prędzej, bo zanim tam dojedziemy, to minie miesiąc. O, jeszcze w lampę przyłożę, no tak, to skręt też ma do dupy ogólnie oczywiście ta śmieciarka. Gdzie jest wysypisko śmieci? Wysypisko śmieci jest tutaj po prawej stronie, czyli musimy się kierować prosto cały czas. No dobrze. Kierujemy się na to wysypisko śmieci i zobaczymy, ile zarobimy za 64% zapełnienia zbiornika. Także jedziemy ogólnie szybciutko. Tak, ja w ogóle zauważyłem, że powtarzam co chwilę szybciutko, to jest takie... Nie wiem, kiedy mi się w ogóle to wdarło w słowa, w mowę. Ale jeżeli chodzi o to szybciutko, to mówię tak tylko wyłącznie na odcinkach. Nie wiem czemu, ale jakoś tak mi to pasuje, jeżeli chodzi o te odcinki. No dobrze. Ładna zima, ładnie to wygląda, ładny jest ten shader na ten śnieg, jest naprawdę zarąbisty. Dobrze, jest wysypisko śmieci, które jest pod tak gigantyczną górką. No dobrze, wjedziemy, co? My nie damy rady? Jak to nie damy rady? Dobrze, zapełnienie zbiornika oddajemy. Aby rozładować śmieci, podjedź tyłem do rozładunku. No god damn. O, dobra, rozładowanie świeci. Czat sobie pokażę. I ile my zrobimy za 64% zapełnienia zbiornika? Za 64% zarobiliśmy 195 PLN-ów. No całkiem, całkiem spoko. Całkiem spoko wypłata. Ale praca jest jak najbardziej nieopłacalna, jeżeli chodzi o dłuższe pracowanie na niej. Taki jeden kurs można sobie zrobić raz na... W moim przypadku tylko na ten odcinek, bo więcej nie mam zamiaru na tej pracy pracować, chyba że zostanie ulepszona w końcu. Ale taki jeden kurs można sobie zrobić raz na bardzo długi czas, albo wcale nie można robić kursów, więc to zależy, jak kto woli. Ja osobiście widuję tylko nowych graczy jeżdżących tymi śmieciarkami, no bo wiadomo, starsi gracze pracują na lawetach, na kopalniach, na kurierach i dla nich takie słabsze prace raczej nie są jakoś za specjalnie opłacalne, popłacalne, jakkolwiek to nazwać, po prostu się nie opłaca. No dobrze. W takim razie ja sobie w tym miejscu zrobię screena na miniatureczkę. Screen zrobiony, miniaturka zrobiona, także ja już sobie wracam powoli na bazę, a wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku, także trzymajcie się i cześć!